Czym jest ta wolność słowa w kontekście ucznia?
Prawo do zadawania niewygodnych pytań nauczycielowi. Prawo do zadania pytania o fundament szkoły, czyli dlaczego muszę coś zrobić. Czy na pewno tak jest? Zakwestionowanie wiedzy nauczyciela na przykład w obszarze praw ucznia. Wiedza w obszarze praw ucznia jest na bardzo niskim poziomie i uczniów, i u nauczycieli, więc kwestionowanie czasem mądrymi pytaniami pewnych utartych schematów, które funkcjonują w szkole, uważam, że powinno być fundamentem. Takiego obywatela powinna wychowywać szkoła, bo szkoła na tym etapie podstawowym przygotowuje zarówno osobę, która będzie potem predestynowana być może do wykonywania zawodów najważniejszych, kluczowych, lekarz, prawnik, osoby, które kończą studia, finansista, polityk, ale szkoła ma po pierwsze przygotować każdego i tego, kto będzie wykonywał pracę wcale nie związaną z edukacją, nie z nauką, do tego, żeby był świadomym i mądrym obywatelem. Szkoła powinna dostarczyć nie tylko samą wiedzę, ale też pewne schematy zachowań. Dorosły obywatel, czy on jest prawnikiem, czy jest lekarzem, czy jest osobą, która wykonuje najprostsze prace remontowe, porządkowe, ona powinna wiedzieć, że władzy nie zawsze wolno wszystko wobec niej, a szkoła niestety tego nie uczy. To wydaje mi się, że powinno być fundamentem tej wolności słowa w szkole, że nauczyciel uczy ucznia kwestionowania czasem oczywistych rzeczy. I mądry nauczyciel nie obraża się o to, tylko na przykład tłumaczy, w tym temacie ty się mylisz, ale w innej sprawie potrafi przyznać się do błędu. Inaczej to widziałem i pomyliłem się. Szkoła powinna wychowywać świadomego obywatela. Czy to jest na rękę szkole? Doraźnie nie, bo taki uczeń jest trudniejszy, on sprawia więcej problemów, ale uważam, że konsekwencje społeczne wychowania takiego obywatela, one przynoszą dużo więcej korzyści niż wcześniej przyniosą tych, żartobliwie już mówiąc, strat.